Hejka widzowie, ja jestem Nati. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na polu. Dzisiaj będę strzelał tą piłką do kosza. Ostatnio ten film był nagrywany dwudziestego kwietnia. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, tylko jeszcze wam coś pokażę. Tego pana Merlina, ale i nie tylko, bo mamy już flagę. Jesteśmy gotowi na trzeciego maja. No i za każdy trafiony strzał dostaję punkt, a za każdy nietrafiony po prostu nie dostaję. Słuchajcie. O. No i strzelam pierwszy. Pierwszy strzał trafiony. Dzisiaj jest dość wietrznie, no ale no nic na to nie poradzę. No. Strzelam drugi. Drugi nietrafiony, a było tak blisko. Trzeci strzał. Czyli mam jeden punkt na razie. Trzeci strzał nietrafiony. Mam jeden punkt. Teraz będzie czwarty strzał. Czwarty strzał również nietrafiony, mam jeden punkt. Piąty strzał. Czwarty strzał nawet z bliska nietrafiony, no ale dzisiaj jest trochę wietrznie. Więc teraz piąty strzał. Piąty strzał również nietrafiony. O, i jeden punkt na razie. Szósty strzał. Szósty strzał również nietrafiony, jeden punkt. Teraz będzie siódmy strzał. Siódmy strzał nietrafiony i jeden punkt, no bo zwiewało piłkę po prostu. Ósmy strzał.
Ósmy strzał nietrafiony. Mam jeden punkt. Dzisiaj w szkole byłem. Dziewiąty strzał. Dziewiąty strzał również nietrafiony. Jeden punkt. Dziesiąty strzał. Dziesiąty strzał również nietrafiony. A było już tak blisko. Nie, lecimy po jedenasty strzał. Jedenasty strzał nietrafiony, dalej jeden punkt. Lecimy po dwunasty strzał. Jedenasty strzał również nietrafiony, mimo że z blisko i lekko rzuciłem. Lecimy po chyba trzynasty, nie, dwunasty strzał. Albo trzynasty. Chyba trzynasty. Trzynasty strzał również nietrafiony. Mam jeden punkt, a było już tak blisko. Teraz będzie czternasty strzał, o ile się nie pomyliłem w liczeniu. Jeden punkt. Czternasty strzał również nietrafiony, jeden punkt. Lecimy po piętnasty. Teraz tyłem trafię. Piętnasty punkt również nietrafiony, tyłem jeden punkt. Lecimy po szesnasty. Szesnasty punkt trafiony, drugi punkt. Lecimy po siedemnasty. Flagę widzicie? Siedemnasty punkt trafiony, mam trzy punkty. Lecimy po osiemnasty. Osiemnasty również nietrafiony, trzy punkty. Lecimy po dziewiętnasty.
dziewiętnasty punkt również nietrafiony, trzy punkty, lecimy po dwudziesty. dziewiętnasty strzał nietrafiony, mam dalej trzy punkty, lecimy po dwudziesty. Dobra, lecimy po dwudziesty punkt, mam trzy punkty. dwudziesty punkt trafiony, mam cztery punkty, lecimy po dwudziesty pierwszy. dwudziesty pierwszy punkt trafiony, mam pięć punktów, lecimy po dwudziesty drugi. dwudziesty drugi punkt nietrafiony, mam pięć punktów, lecimy po dwudziesty szósty, od tyłu autobus jedzie. dwudziesty szósty punkt nietrafiony, chciałem dobić jeszcze ręką, no ale niestety nie wpadło. Mam pięć punktów, lecimy po dwudziesty siódmy punkt. dwudziesty siódmy punkt nietrafiony, mam pięć punktów, lecimy po dwudziesty ósmy. dwudziesty ósmy punkt nietrafiony, mam pięć punktów, lecimy po dwudziesty dziewiąty. dwudziesty dziewiąty punkt również nietrafiony, mimo że tak blisko. Dobra. Okej. Chwilkę sobie widzowie teraz już odpocznę. Podsumujemy sobie wszystko. Pod lipą na huśtaweczce. Czyli miałem tylko pięć punktów na dwadzieścia dziewięć. Yy, więc no, no dzisiaj miałem też utrudnienie przez te zielone liście. No wy mi yy, dwudziestego kwietnia też utrudnialiście. Więc no.
No dobra. No więc to byłoby na tyle. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Tą piłką strzelałem. Dzisiaj w szkole byłem i od jutra do poniedziałku mamy wolne. No, w sobotę i do poniedziałku jadę do Rzeszowa. Więc no, trzeba będzie w najbliższych, najbliższych dniach porobić zapasy. Więc no. Chyba wam wszystko powiedziałem. pięć punktów na dwadzieścia dziewięć. Więc hej i hej.